Naszym zadaniem jest wyjść z domu i dojść do pracy. Podczas tej drogi mogą wydarzyć się horrendalnie dziwne rzeczy. Może się okazać, że spadnie ci na łeb meteoryt, że nagle ucieknie ci autobus. Może się okazać, że nagle znajdziesz małego, pięknego pieska i trzeba będzie znaleźć jego właściciela, więc nie dojdziesz do pracy. Tu będą się działy dziwne rzeczy. No i zobaczymy. Uwaga, make good choice. Do start. Świat mnie nienawidzi. Jestem przekonany. No i dobra. Wychodzimy sobie z domku. No i fajnie. I co my tutaj mamy? Yy, mamy tutaj, widzę, że śmietnik. Ła! Śmietnik wybuchł. I dupa. Rozumiem. No dobrze. Oho, oho, to ten, to baden, to jeszcze raz. Szybko poszło. No, nie podchodzimy do śmietnika. O, jestem ciekawa, czy jeżeli podejdę jeszcze raz, to będzie dokładnie ta sama interakcja, czy nie będzie. Tak! Czyli ja muszę zapamiętywać te konkretne rzeczy, które się będą działy i do czego mam nie podchodzić. To, to będzie ciekawe. Czyli ja dosłownie muszę zapamiętać każdą rzecz po drodze, która będzie miała zły wpływ. To jest taki... Tak, ojej. Again. O! Skuter też wybucha. No dobra. Ani skuter, ani śmietnik. No dobra. Kur... Ani tędy. No dobrze. Łeb rozwalony, brawo ja. No to ten, to jestem ekspertem, ja znam się na rzeczy, to jeszcze raz. Pokaż to. Ło! Okej, czyli wszystkie nam się zrzucają na głowę, rozumiem. Ale kto to tak kiepsko zamontował? Ale mamo! No dobra, to nie, to jeszcze raz. Czyli na to musimy uważać, na śmietniki musimy uważać, tak? Tak, okej, dobrze. Ło! Okej. Czyli pojazdy też zadają damage. Ale ten nasz bohater ma pecha strasznego. Kabum! Ło! No. Tak szybko? Może ja za długo jakoś... A mogę podbiec? Ej, tu nie ma skutera! O, co ty gadasz? Tu nie ma skutera, co ty mówisz? O, a tu są samochody. Tu nie mogę wejść? Nie. Ej, boję się, w sensie trochę mi serduszko zaczyna pipczyć.
Śmietnik. O! Do śmietników nie podchodzimy! Ktoś ogółem powiedział, że ta gra jest bardzo dobrze odzwierciedla, jak wygląda życie osoby przewlekłym niepokojem. Ej, ale szczerze może coś w tym być. Inna sprawa, że ty tak naprawdę grając w taką gierkę, zaczynasz odczuwać to, że wszystko może być niebezpieczne na twojej drodze. To troszeczkę zmienia twój punkt patrzenia na rzeczywistość. To jest ciekawe. Po co ci był ten śmietnik tam? No nie wiem. Okej, znowu mamy tutaj... Mo, mo, mo... Ała, no! No to wybuchło, tamto spadło! <laughs> Co jest? Czemu? Jakie kombo w ogóle pierdyku. Dobra, jeszcze raz. Mamo, ja nie wyjdę nigdy z samouczka. Ale to okej, to jest w pewnym sensie powtarzane, ale też nie do końca. Ała! Dobra. I tu! Ała! Co jest? O! Rura? Ktoś z was oglądał serię Niefortunnych Zdarzeń? Ciocia Józefina tam była. I ona by się nadawała do tej gry! Tak, bez kitu! To był gaz, okej. Jezu, jakie życie bywa niebezpieczne i przewrotne. To co, again? Ała, no! Ja biegłam! Może nie może... No, nie warto było biec. Jeszcze raz, dobra. O! <laughs> Samochód tam był. Do autek też nie podchodzimy. A tu nie ma kosza! O nie! No! Boże, coś spadło mi na łeb z wysokości. <laughs> Mamo, weź! Dobra, po kolei. My musimy bardzo analizować każdy nasz ruch. Po kolei. Dobra, poczekaj. Tu nie ma samochodu, więc mamy wolną drogę. Do tego nie podchodzimy. Nie. Tutaj nie. Teraz tak, tu mamy samochód. Czy to nam nie spad... Czy to nam nie spadnie? Tam jest samochód, nie, bo on wybuchnie. Bo to jest super, to jest fantastyczna gierka. Ale na razie... Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Jezu, t- talerz satelitarny mógł mi jeszcze na łeb spaść, no nie? Ojej. I samochód nie bardzo. Tutaj jest rura, która najprawdopodobniej by wybuchła, bo byłaby z gazem. Tu też jest jakiś śmietnik. No dobra. A jak przebiegnę? Ała! No widziałam! No nie, no to jest po prostu... Wiedziałam. I wentyla- wentylator też tam był. No, no to, no dobrze, no, no to, no dobrze. Okej. Okay. Again, jeszcze raz, analizujemy. Kosze, koszu, koszów nie lubimy. Wielkie rury, starych rur też nie lubimy. Kolejne pojazdy, pojazdów też nie lubimy. Idziemy tutaj. Samochodzik jest blisko, ale jest szansa, że nie dupnie. Tu jest... Ała! To, jed... to jednak spadło! Wiedziałam! Nie lubimy starych rur? Note, tak jest. Czuję, że moje życie jest zagrożone.
No ty mnie prze... Ani to, ani to... Ej, no przecież hitbox mi tutaj nie powinien złapać. No tak, ale to jest gra, w której mam po prostu pecha. A może wróćmy do domu? Nie może być, bo drzwi się zatrzasnęły. A widzisz tu? Drin, drin, nie mogę. No tutaj kosz pierdyknie. To mi też spadnie na głowę. To, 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 to. To też, po, to, to, to nie ma opcji, to, to też poleci. Samochodzik nie, bo samochodzik wybucha. Może tak bliziutko przejdę. Aha! Ty, a jak jestem tak blisko, to jest spoko. Ale tutaj mamy rurę, a ta rura? Ała! No nie, to gaz, to gaz, no! No, no! To gaz był. Powolutku i na spokojnie, ale na pewno nic złego się nam nie stanie. Na pewno nic złego się nie stanie. Starych rur nie lubimy? <laughs> I took it personally. <laughs> A mi jesteś starą rurą? Kurde. Dobra, ej, dobra, jest. Talerz nie zleciał na nas. Wentyl też nie zleciał. Rura nie spadła, samochody nie wybuchły, rury na gaz nie było. Dobra. I... Oj. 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 Poczekaj, poczekaj. Czy... Jak tu... Bo to na mnie też poleci, bo tutaj ma dużo miejsca, żeby to spadło. Ale nie mogę tutaj bokiem. To znaczy... Jak przebiegnę, a to będzie wystarczająco daleko tak tutaj? Ty, a jak tutaj coś spadnie? Nie, nie spadnie. Dobra, dawaj. O, dobrze, okej. Tu też nic. <gasps> Wentyl! A, dobrze, uczymy się na błędach, dobrze. Jest wentyl. Balkony, na balkonach nic nie ma. Albo samolot piźnie, myślisz? Jezu, wiecie, jakie to jest głupie uczucie? Mam teraz w głowie taką myśl, że wszystko dosłownie może na mnie spaść. I czuję, jakby coś mi ściskało głowę, bo muszę zbyt bardzo analizować wszystko, co się dzieje dookoła mnie. To jest straszne. To jest, to jest gorsze niż horrory, gdzie wyskakuje ci jumpscare na mordę. To jest paskudne uczucie. O nie! O nie! No przecież tu rura była! No ja jestem rura, psia mać. <laughs> O nie. I wrum. I wrum. I manewr. Dobra, mamy. Jezu, ale czajcie, dosłownie łeb mnie zaczyna boleć. Straszne. Dobrze, że później mamy taką sympatyczną, fajną giereczkę do poczytania. O. Tędy nie przejdę, tędy też. To jest śmietnik i to... No nie! Ja zbyt impulsywnie to robię. Ege, dobra, jeszcze raz. Powolutku. I, i...
O! Mogę tak zrobić! Mogę tak zrobić, okej. Tylko tu mi spadnie to na łeb chociaż. No nie! <laughs> Kto to tak tu zamontował? Powiem tak, to jest gra, w której zbijamy co pięć sekund piąteczkę z świętym Piotrem. Masz obok słupa taki pachołek, to musisz iść prawym chodnikiem. Znaczy tutaj na razie mogę zrobić taki manewr o. Tu. Tu mogę zrobić taki manewr o. Tu nie ma samochodu, więc znowu mogę zrobić tak. O! Nie no, jest talerz. To okej, jest talerz. No i teraz ważna sprawa. Tu mamy rurę. Rura zrobi pyk, ale tu mamy też śmietnik. Czy tutaj jest rura, która... Nie, nie ma rury. Ała! Kur... Ale rury nie było. No. <laughs> Rury nie było. Dobra, tam na pewno coś nam nie poleci, więc na pewno nie. Tu jest rura, rury nie lubimy. Ale jak tutaj przejdę, to to już jest za blisko. Tylko że jak obok samochodu... Tutaj obok tego samochodu też nie mogę. Bo tu mi na łeb spadł. No nie. Na pewno jest jakaś droga tutaj. Tu jest talerz. No to nie, na tysiąc procent to nie o to chodzi. Tak, tu jest antena. No, no. Nie mogę prawą, bo tutaj będzie rura. Bo to jest ta rura, prawda? Zobacz. Nie! To nie jest ta rura! <gasps> Poczekaj, to jest rynna. Dobra, Boże, już P T S D dostaję. Dobra, poczekaj, to tak. Tutaj nie ma rury, nie ma rury. Ała! To też wybucha? No jak to? Ja myślałam, że to, że to jest takie dla picu. Że tylko te niebieskie wybuchają, a jednak niekoniecznie. No to kabum! Coś będę przyklejała do tej ściany. Dobra, rozejrzyjmy się. Chyba? Tak, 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 tak. Bo tutaj dużą rolę gra hitbox. Jeżeli ten hitbox będzie dobry, to jest szansa, że cię nie wyłapie i przejdziesz obok. Teraz tak, tutaj mamy rurę, rura pierdyknie. To nam spadnie na głowę, a tam na końcu jest talerz, ale nie z tej strony. Tu?
Tego się nie spodziewałam. <laughs> No dobrze. Czyli budynek też może nam się zawalić na łeb. Okej, <laughs> again. Jaką pierwszą dobrą decyzję podjęłaś? Wyszłam z domu. <laughs> To tyle. To chyba może też... To może pierdyknąć? Czy ja chcę sprawdzić? Ten budynek się zawali? Rozmieszczenie przedmiotów jest totalnie losowe. I gdzie masz dotrzeć? Chyba przed siebie, chyba do jakiejś pracy? Albo coś? Jak nic wybucha, bo jest czerwone? Myślę, że kolor y, symbolizuje? Jest taka szansa. Chyba budynek jest okej. Właśnie, wiecie, na co ja nie zwróciłam uwagi? Jaki budynek zawalał się? Jaki to był kolor? To był ten budynek! Ej, będąc szczerą, to jest gorsze niż horror, naprawdę. Wszystko chcecie zapierdzielić. To tutaj? Dobra, to jest dokładnie ten budynek, czyli jeżeli on jest taki jakby lekko kafelkowy, ty, ale tutaj nie ma pachołka. Tu nie ma pachołka, a tu jest rura, a to się zawali. Tylko że rura jest po boku. Czy rura i tak i tak złapie ten hitbox? Tak. Okej. Boom! Czyli rura i tak łapie hitbox. Trzeba, trzeba inaczej. Tutaj by nam to spadło, a tutaj nie ma balkonów, zobaczcie. Okej, działa. Tędy nie idziemy. Tu chyba nam nic nie spadnie. Mamo, boję się! I gdzie my teraz mamy pójść? A! Kur... Boże! A! Kur... Boże! Ja pierdolę! Jezus Maria, co jest z tą grą? Ja poczułam, jakby serio walnął we mnie ten samochód. Boże, co to jest za gra? Trakku, no cóż, brawo neri, o Jezu. Starcik, jeszcze raz, o Boże, ale się zdygałem, ja też! Ja się tak nie spodziewałam tego samochodu. Bo ty, tam było czerwone światło. <gasps> Nie widziałam. Jezu, Isekaj, cześć, Doberek. Siadajcie, rozgośćcie się, witajcie w moim horrorze. O Boże, moje serduszko. Wyobrażacie to sobie, żeby grać w to na V R-ce? To jest genialne. Czy ta gra ma wersję V R-ową? Jeżeli tak, to musimy w to zagrać. Wygląda, jakby mogła być. Zagrałbym, no nie? To brzmi naprawdę dobrze. Ale wiecie, co jest okropne? Ja dosłownie jak się przestraszyłam, to ja tak podskoczyłam i tak mi serce zabiło, że ja poczułam, jakby naprawdę pierdolnęło we mnie to auto. Okej, tu idziemy na prawo.
No kur... Ale tu nie było pachołka! Aha, był na środku. Ale miałam zielone! <laughs> Serce w gardle był, ale na środku. Ja myślałam, że to, wiesz, że droga jest zablokowana, a nie, że to o to chodzi. <laughs> Ale czekałam na zielone, to chociaż tyle. Pamiętajcie, dzieci drogie, jak, jak idziecie przez pasy, koniecznie rozglądajcie się lewo, prawo, lewo, prawo i sprawdzajcie, czy nie ma pachołka. Jest pachołek, nie idziemy. Yy, teraz tak, tu, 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 pachołka nie ma środkiem. Yy, rura, rury nie lubimy. Teraz przechodzimy sobie boczkiem. Był talerz satelitarny, dobrze. Yy, tutaj to nam spadnie na cymbał, więc nie możemy, ale możemy przejść. Balkon! Dobrze. Balkonem można. Teraz środeczkiem. Tu już się czuję taka troszeczkę pewniejsza siebie. Dobra. Czekamy na zielone. <laughs> Tak się cieszę, że przeszłam przez jezdnię i nic się nie stało. <laughs> Co może się stać? To może na nas spaść, obstawiam. Rower może wybuchnąć, to też może wybuchnąć. Myślę, że możemy przejść przez pasy, chyba. Ale... Bo tutaj jest i ta... Nie, to tutaj nic się nie wydarzy. <laughs> Ale tam jest pachołek. A co się stanie z tamtym pachołkiem? <laughs> Boże, mamo, boję się. To jest kawiarnia. To jest do tego pachołka, czy to jest... Co to jest? Chyba do tego, nie? W ogóle napięcie gorsze niż na grzybach. Od czego jest ten pachołek? Od tego? Czyli my wychodzimy... Tak przynajmniej twórcy... Aha, czyli tak twórcy napisali, tak? Że my wychodzimy skądś i musimy wrócić do domu. Okej. A czy po prawej jest jakaś rura? Rury chyba nie ma, ale jest i skrzyneczka, i jest to. Jest tutaj chyba za ciasno, wiesz co? My chyba tędy nie przejdziemy. Chyba? <gasps> Udało się. To też może... A znak może na nas spaść? Pewnie tak. <laughs> Jezu, to jest symulator niedojścia do domu? Koszmar. To na pewno może na nas spaść. A to? To pewnie też. Chyba środkiem?
Wiecie, co jest okropne? Uczucie, jak on się porusza. On dosłownie tak delikatnie zaczyna teptać. I jak on chodzi, to on tak delikatnie balansuje, żeby bardziej imitować ruch. A jak on to robi, to ja mam wrażenie, jakbym zaraz miała zwymiotować. I to nie dlatego, że mam chorobę lokomocyjną, bo jej nie posiadam. Ale to raczej chodzi o to, że ja czuję tak cholernie paskudny niepokój, że to jest <laughs> przerażające. Imagine w ogóle, idziesz sobie przez ulicę I R L i masz w głowie, że za chwilę coś ci spadnie na łeb i szukasz pachołków. To jest symulator mojego życia. Ej, szczerze? To jest symulator twojego życia. Jak nie poparzysz się czymś? Jak gdzieś nie rozwalisz nogi, ręki, palucha, jak gdzieś czegoś nie zgubisz, jak gdzieś nie o coś uderzysz, to jest masakra. Tak, i w ogóle tak działa przewlekły niepokój czy lęk niektórych osób właśnie. To teraz co? Środeczkiem? Chyba środeczkiem. Tu mamy parking i kusi mnie, żeby wejść na parking. Sprawdzić, co tu jest. Rura. Rura wybuchnie. Znaczy, rura da gaz i to wybuchnie. Yy, wentyl, wentyl spadnie nam na głowę. Auta wybuchną. To? Jezu, to wszystko jest wybuchowe. Chyba musimy przejść bokiem, co? O nie, to jest talerz. To poleci i to poleci tak wsiu. To musimy tutaj bokiem. Ale to też wybuchnie! Wiecie, ja naprawdę współczuję takim osobom, które muszą tak czuć się każdego dnia. Strasznie podłe uczucie. Na lewo dawaj. Ja bym przeszła między tym a tym, ale mam wrażenie, że to może wyciągnąć jakąś mackę i wciągnąć mnie do studni. Nie było tam macki, wszystko jest w porządku. Nie ruszy samochód? Nie ruszy? Nie ruszy. Tutaj nic się nie dzieje, tu wszystko w porządku. Misio goni, misio nie goni. Yy, dobra, tutaj mamy też yy, samochodzik, ten nasz tu, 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 tu. A tu mamy niebieskie pudełko, w sensie kosz na śmieci. To tędy też nie. Tu możemy przejść? W sumie to... <gasps> Ja pierdolę. Tędy nie przejdziemy, bo uderzy w nas samochód. Ale tędy też nie przejdę. A tam jest rura. Boże, co mam robić? Jest sygnalizacja. Dobrze. Ale to jest ten, to, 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 to się zawali. To, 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 to się zawali chyba, wiecie? Ja muszę chyba środkiem. Bo to wygląda jak ten budynek, który miał się zawalić. I to, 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 to ja temu nie, nie, nie ufam temu. Temu nie ufam. A to spadnie? To idziemy tu. A! Nie, nie! Gaz? Gaz? Tam! No nie! To było takie dobre podejście! Tam był gaz. I wiadro! Tam wiadro było? Jak oni to skitrali! Jestem z siebie taka dumna, ja tak daleko przeszłam. Teraz przechodzimy tutaj w bok, pyk i czekamy na zielone światło. Mamy! O! Jestem. A!
Ale ważne, że znam przepisy! Kto nie zapłacił za satelitę? Ja mam pytanie, kto zapłacił, ale <laughs> trzeba będzie reklamację zgłosić. Nie spadnie? Nie, nie spadnie. Tu też muszę bokiem? A rower nic mi nie... Ale tu jest rower, jest skrzynka! Nie, nie tędy! Niemożliwe! Ale tutaj jest pachoł. Boże, aż mi serce bije, no nie. Tutaj jest ten pachoł, to nie. To to spadnie, jeżeli tutaj jest pachoł? No chyba. Ale tędy też nie przejdę, bo tu jest rower i skrzynka, ona wybuchnie. Chyba że nie wybuchnie. Ale ona jest czerwona, czerwony wybucha, prawda? Jebitnie podła gra, ale jest wspaniała. Te dwie rzeczy i ten taki jakby skuter. I, i maszyna wybuchnie. Niebieski wybucha, a czerwony nie wybucha? Myślicie? Czerwony nie wybucha! To nie wybucha! To jest... To, to skamerstwo jest! Nie, nie jebło! Mamo, nie jebło! Jak dobrze! Ja nie przejdę tędy, bo to spadnie mi na... No nie. A środkiem też nie przejdę, a bokiem? Okej, studzienka nic mi nie zrobiła. Studnia jest bezpieczna. Tędy nie przejdę, bo od razu... Okej, czyli prosta droga. Chyba tyłem? Tak, idziemy tyłem. Chyba tak, dobrze. Tu gdzieś coś brzęczało. Wentylacja? Chyba tak. Y, mogę przejść na drugą stronę. Nie, jeszcze poczekam. Ja, ja poczekam. <laughs> Ja się boję. O, są kropeczki. Jeszcze, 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 jeszcze. Zielone! O. A! Kurwa, no! To był ten budynek! Aha, no tak! No kurwa. <laughs> Ja pierdzielę moje serce. A tu jest ten znak, a tu? Okej, udało się. O, udało się. Jak pachołków nie ma, to tutaj można swobodnie iść przodem, ale... Tutaj mu... A! O nie! Nie zauważyłam tego! A nie widziałam, może zrobić powtórkę z tym samochodem? Jestem święcie przekonana, że gdzieś nie zauważę pasów. Jestem przekonana, że tak będzie. <laughs> Dało się? No dobra. Teraz dalej.
To może spaść, to może spaść, to może spaść. Tu jest znak. Nie! <laughs> No nie. O jest, dobra, jeszcze raz. O Boże. To jest straszne. Uuu. O, tu rury nie... Rury nie ma! Dobrze, rury nie ma. A! Co jest? Co tu się wydarzyło? To mnie... Za blisko samochodu podeszłam? Chyba tak. I na środek. Uff. Idziemy środkiem i się nie boimy. Da- dalej mogę przejść środkiem. Tu jest pachoł. Aha. Ten budynek się nie zawali, prawda? Nie, ale... A! Kurwa, no nie! Nie widziałam tego! Nie widziałam. Uważaj na czerwone, ceglane balkony. I szare też. Mi się wydaje, że to jest sposób przedstawienia tekstury w tym takim bloczku. I, i od tego to zależy. Myślicie, że przejdę obok tego i tego? No! <laughs> To był ten dźwięk! A, to był ten dźwięk! W porządku, to już wszystko wiem. Idziemy dookoła. Nie! Nie, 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 to była rura, nie widziałam jej!
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. <laughs> Hab, dziękuję ci bardzo serdecznie za przepiękne biciki. Dziękuję ci bardzo. To się idealnie do tego nadaje. Idealnie. Ta rura, ta rura była sus. Nie wolno ufać rurom. Jestem jak y, ninja. Y, tu, tu, tu. I tu, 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 tu. Jesteśmy na światłach. Światła. A! Kurwa! Jezus. Jak ktoś nie widział samochodu. Nie no, zielone jeszcze było, ale zmieniło się i się zmieniło na czerwone i dlatego ten samochód tu wjechał. Oh. To jest potrącenie. Ja jeszcze miałam zielony. Ja miałam pierwszeństwo, psia mać. Pierwszeństwo miałam. To wybuchnie i tam to wybuchnie też. A tam jest wentyl. Ale tu nic nie ma, więc w sumie mogę przejść o tutaj.
Nie! Kur... Ciebie rury eliminują najczęściej? Ciężko powiedzieć, wiesz? Chyba najczęściej to są rury, bo ich nie widać. I czasami jak się wsłuchasz, to wiesz, że ona gdzieś jest, ale nie spodziewasz się, że ona jest na przykład za winklem. Ale mnie serce boli, ojej! To jest mega ciekawa gierka ogólnie. Bardzo fajna. I przyznam, że jeżeli ma ktoś pulsometr, to ja chyba ogarnę sobie ten pulsometr na przyszły tydzień. My sobie z powrotem w to zagramy. Ja jestem bardzo ciekawa, jakie tętno mi wyłapie, bo ja mam wrażenie, że jest grubo ponad normę. Jak normalnie zazwyczaj boję się na horrorach, jak wyskoczy mi jakiś jumpscare, to ja się boję. I, i czuję, że mi serce zaraz wyskoczy z klaty. Jakby miało, nie wiem, zostać pożarte i podarte na milion kawałków. A tutaj tyle rzeczy bierze z zaskoczenia, że to jest szok. Bardzo fajna gierka.